Hej Weronika, opowiesz mi trochę o tej aplikacji, którą mi pokazywałaś przy obsłudze pralki?
Masz na myśli Be My Eyes? Jasne. Mam tutaj przyprawę. Robię jej zdjęcie.
Na opakowaniu znajduje się tekst opisujący ofertę naturalnych ziół i przypraw firmy Kotnej, która jest austriacko rodzinną firmą z tradycją od ponad 140 lat. Opakowanie zawiera 22 gramy produktu, a data przydatności do spożycia to 21 maja 2026 roku.
Ale na przykład mogę zapytać się go tutaj dalej, czy na produkcie jest widoczny skład.
Wiadomość. BMI, tak, na produkcie jest widoczny skład, papryka, dym.
A powiedz mi jeszcze, czy używasz tej aplikacji tylko i wyłącznie do opisywania jakichś rzeczy, których nie jesteś w stanie sama przeczytać?
Nie, bo na przykład często pytam się, czy zrobiłam duży makijaż, albo na przykład, czy jestem dobrze ubrana. Mogę na przykład się go zapytać, co się dzisiaj ubrałaś?
Dawaj.
Młoda kobieta robi sobie selfie w lustrze. Ma długie, proste, brązowe włosy i nosi bluzę w kolorach białym, czarnym i czerwonym oraz szare spodnie dresowe.
Opisz szczegółowo jej bluzę.
Ale jakie to jest szczegółowe w ogóle.
No.
Ułożone w geometryczny wzór. Górna część bluzy, w tym rękawy, jest biała. Środkowa część, biegnąca ukośnie przez klatkę piersiową, jest czarna. Dolna część bluzy jest czerwona. Rękawy mają czarne mankiety.
Okej, prawie się zgadza. Prawy rękaw mam cały biały i tylko końcówkę mam właśnie czarną, a drugi jest cały czarny.
Tak jak mówiłam, się czasami myli, ale naprawdę nie wyobrażam sobie bez niego życia.